Życie duchowe ma swoją dynamikę i różne momenty, różne etapy w tym życiu przechodzimy. Jednym z takich etapów jest etap pustyni. On się pojawia w dwóch różnych wariantach. Pierwszy to wtedy, kiedy po zachwycie Bogiem, po jakimś doświadczeniu spotkania z Bogiem żywym i po jakimś czasie prowadzenia życia z Nim, nagle uświadamiamy sobie, że Bóg jakby zniknął, że mówimy w pustkę, że w sercu widzimy ciemność, a nie Jego światło, że wydaje nam się, że zostaliśmy osamotnieni. A drugi rodzaj pustyni to doświadczenie, które jest bliższe grzesznikom, tym, którzy dopuścili się odejścia od Boga i zorientowali się w pewnym momencie, że faktycznie otacza ich pustka, ciemność, cisza, że są zostawieni sami sobie, bo do takiego miejsca doszli. W obu tych doświadczeniach ważne jest to, żeby je przyjąć jako Boże błogosławieństwo, jako dobrodziejstwo, które pochodzi z Jego ręki. Ponieważ za każdym razem pustynia służy temu samemu. Bóg chce nas pociągnąć do większej bliskości z Nim. A na czym może polegać większa bliskość z Nim? Skoro mieliśmy jakieś genialne doświadczenie Bożej obecności, a teraz jest pustka, na czym by polegało to coś więcej? Doświadczenie pustki, ciszy, pragnienia, które jest związane z pustynią, wywołuje w nas tęsknotę. Tęsknotę za Bogiem prawdziwym. Już nie tylko Bogiem, którego poznaliśmy, a nawet nie już Bogiem, tylko takim Bogiem, którego sobie wyobrażaliśmy, tylko za Bogiem prawdziwym, takim, jakim On jest w rzeczywistości. I im dłużej, czy jakoś mocniej trwamy w pustyni, godzimy się na to, żeby nas Bóg pociągnął na pustynię, tym większa tęsknota za Nim w nas się budzi. I wtedy też zaczynamy pragnąć Jego samego, nie ze względu na to, co możemy od Niego dostać, ale ze względu na to, kim On jest. Wtedy właśnie możemy wreszcie oczyścić swoją miłość do Niego i nie chcieć z Nim być, dlatego, że jest wtedy błogo, przyjemnie, że wtedy nie czujemy się zagrożeni, czy mamy jakieś poczucie jasności w życiu. Nie dla Jego darów Go szukamy, ale dla Niego samego.
Pustynia jest czymś, z czym trzeba współpracować. Im bardziej się wierzga, żeby na nią nie wejść, tym bardziej dotkliwe jest doświadczenie pustyni. Bo Panu Bogu naprawdę zależy na tym, żeby nas przyciągnąć do samego siebie, a nie tylko do darów, które może nam dać. Nie tylko do stanów wewnętrznych, które może w nas wywołać Jego obecność. On chce nam dać samego siebie. Dlatego ilekroć wyprowadzi cię na pustynię, przypomnij sobie dzisiejszy fragment Księgi Ozeasza.
Kluczowe słowa, terminy, kluczowe zdania tej dzisiejszej Ewangelii to jest dotyk i dotknięcie. Wokół tych symboli, wokół tych gestów kręci się dzisiejsza Ewangelia. Można by oczywiście na temat dotyku nagrać bardzo długą konferencję, może nawet całe rekolekcje, może nawet napisać książkę. W Biblii dotyk też ma swoją teologię. Co to znaczy dotknąć Boga? Jak bardzo potrzebujemy dotyku, dotyku drugiego człowieka, dotyku samego Boga. No dlatego, że jesteśmy istotami z krwi i kości. Jesteśmy materialni, mamy ciało i potrzebujemy tego prawdziwego dotyku. Przyjrzyjmy się, jak dzisiaj wygląda ten dotyk w wykonaniu i kobiety chorej na krwotok, i w wykonaniu samego Jezusa. Zobaczcie, że za tym dotykiem kryje się coś więcej niż tylko dotyk materialny. Bo każdy z nas chyba doświadczył, że za dotykiem, który niesie ze sobą dobro, miłość, związana jest jakaś rzeczywistość duchowa. Że nagle dotykamy już nie tylko ciała, ale dotykamy gdzieś wnętrza drugiej osoby. Dotykamy tego, co jest w drugim człowieku wewnętrzne, duchowe. I dzisiaj kobieta, która dotyka Jezusa, ma w sercu pragnienie, ma w sercu zaufanie, ma w sercu wiarę. I kiedy popatrzymy na Jezusa, który dotyka, to jest Jezus, który kocha, który ma w sercu miłość, który jest troskliwy i czuły. I przypomina mi się ten piękny fresk Michała Anioła, na którym Bóg prawie dotyka ręki Adama. Jakby to było pięknie, gdyby jeden dotyk z drugim dotykiem wreszcie się spotkały.